Myśliwi z Wojskowego Koła Łowieckiego 335 Przyszłość wystąpili w roli Mikołajów. Prezentami obdarowali podopiecznych Domu Pomocy Społecznej w Łukowie.
Serce się raduje, że dzieci są zadowolone. I taki był zamysł myśliwych, żeby pojawił się u dzieci uśmiech i młodzieży, bo tutaj jest również młodzież.
No, każdy się raduje, no my też, także no coś wspaniałego, no ta rzecz to była wspaniała. Myślę, że będziemy kontynuować, co powiedzmy następne święta też powtórzymy temat.
Otrzymaliśmy telefon od panów myśliwych, że chcieliby zrobić prezenty naszym mieszkańcom. Wyraziłam zgodę, ucieszyłam się bardzo, bo proszę Państwa, jest taka sytuacja, że najczęściej każdy daje prezenty dzieciom i mimo tego, że u nas też są dzieci, to niestety to są niepełnosprawne intelektualnie, ale słodycze lubią tak jak każdy. Także dziękujemy panom, że taką decyzję podjęli i wszystkim, którzy tam ofiarowali swoje pieniądze, żeby zrobić te paczki dla naszych chłopców. Będziemy się cieszyć jak każdy, kto będzie chciał nam cokolwiek ofiarować, to będzie każdy mógł ucieszyć się i tak Państwo tutaj widzicie, uśmiech na twarzy gości.
Dziękujemy za prezenty.
W podziękowaniu za prezenty podopieczni Domu Pomocy Społecznej wręczyli myśliwym upominki i wspólnie z nimi zaśpiewali kolędę.
Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu.